Z tego filmu dowiesz się, jak zastosować efekt trzęsienia na tekście w programie Filmora dziewięć. Witam na kanale INZET, zaczynamy. Z menu Titles wybieramy napisy, jakie chcemy umieścić na nasz projekt. Przesuwamy na linię czasu. Przesuwamy kursor na linii czasu mniej więcej na środek projektu i w prawym rogu mamy taką ikonę z aparatem, gdzie wykonujemy zdjęcie tego filmu. Z linii czasu usuwamy naszą animację. W to miejsce wstawiamy nowo powstały obrazek zrobiony snapshotem. Z menu Effect wybieramy efekty shake, czyli trzęsienia. Mamy do dyspozycji parę. Pasujący nam efekt przeciągamy na naszą animację. Teraz przyszedł czas, żeby w tle naszego napisu umieścić jakieś wideo. Klikamy w menu Media i mamy przykładowe wideo. Przeciągamy sobie poniżej naszego napisu, tak żeby nie zakrywało wideo naszego napisu, tylko napis był na tle wideo. Puszczamy play i patrzymy nasz rezultat.